Uwaga, film ten jest niewskazany dla osób zamierzających rozpocząć karierę polityczną. Zawiera przemoc, sceny erotyczne, debilnych bohaterów i jeszcze bardziej debilnych statystów drugoplanowych, oraz inne bezeceństwa. Na przykład w każdym momencie mogę powiedzieć dupa. Dlatego autor filmu nalega, aby nikt nie próbował odtwarzać ani małpować wydarzeń ani sytuacji, które mają tutaj miejsce.
Nevertheless, in my dress for the occasion, it's number thirty-two and I hear the situation.
If the beat moves your feet, then don't change the station. Now pack your bag, cause you're leaving on a permanent vacation.
Well, I'm a disaster.
A microphone master. Put on the tape and rock your ghetto blaster.
Stand up at the morning cause the tons of resorts about sweating on the on the bike is short.
Now I'm Dave Brown Sound, and you see me running late, cause I'm always making time to make a girlie feel great. And I'm B C D from way down. I'm known to rock a mic like a
Hej, dlaczego my rapujemy w tym dziwnym języku? No właśnie, zły dubbing mamy. No. Rozgniotę cię jak robaka. Stoimy tu już dwa tygodnie, a ty tylko w kółko powtarzasz, że mnie zmasażysz, zniszczysz i rozgnieciesz. I rozwalę. Aha, no tak, to też. Czekałem, aż telewizja tu będzie, ale skoro są już kamery, to możemy zaczynać. Tak, nagrają twoją klęskę i pokażą w jakiejś marnej parodii. Może chcesz się już poddać? Ani mi się śni. Power up. O kurde. Pomocy, pomocy. A, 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 pomocy, a, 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 ratunku, a, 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 pomocy, co ty robisz?
Pomocy, on mnie zabija, a u e, a.
Uspokój się, tylko żartowałem. O nie, umieram, a, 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 jak to żartowałeś? Dzięki Bogu, już myślałem, że zginę. No dobra, zaraz cię rozwalę. Cholera, Zordon mnie wzywa. Tym razem miałeś szczęście. Tata jasne, dupa dupa dupa, ale następnym razem cię dopadnę.
La la la, ble ble ble, puci puci puci.
Nie denerwuj mnie, pokrako. Idź już sobie, idź do nory. To idę. No idź. No idę, ale wrócę. Tak tak, i mnie rozwalisz. Dokładnie. Ha, nasz agent zdobył święte ciasto i za niedługo z nim do nas dotrze. No to jak, rapujemy? My, Rada Czarnych Raperów, zawsze znajdziemy czas na rap. To zaczynamy.
Rapuje u nas całe miasto, że krasnoludom zwinęliśmy ciasto. Teraz to my rządzimy tym światem, a krasnoludy marzną nawet latem. Bo na takim zadupiu mieszkają, że nawet Eskimosi stamtąd zdupiają. Zaatakują nas i wezwą posiłki. A nasz czarny gang złoi im tyłki. Panie, panie, przynoszę wieści. Zjeżdżaj stąd, białasie, i nie przeszkadzaj, jak czarni rapują. Uważasz mnie za kogoś gorszego, tylko dlatego, że jestem inny? To nie powód, żeby się ze mnie śmiać, w ten sposób ranisz moje uczucia. Nie denerwuj się, Szczepanie, powiedz, jakie wieści przynosisz. Jakiś agent Leli, Leli coś tam, poturbował naszego agenta, kiedy ten poszedł się odlać w krzaki, i zabrał mu ciasto. Jak śmiał pojmać tego Leli, Leli coś tam. A potem? Zabić. No i? Zgładzicie go. A co wtedy? Nic, po prostu go unicestwimy. Ale kiedy go zabijemy i zgładzimy, to jaki sens ma jego unicestwianie? Czy to, co nam teraz demonstrujesz, to twoja naturalna głupota, czy się przy tym męczysz? Szczepan nie kapuje. Szczepanie, sorry, ale my nie chcemy się z tobą bawić, jesteś przygłupi. Nie czaję. Nic dziwnego, mi czasem się wydaje, że mamy głos taki jak ten syntezator mowy Iwona, czy jakoś tak. Chodzi ci o ten akcent, też czasem mi się tak wydaje, czasem nawet mam wrażenie, jakbym nie potrafił wyrazić przez to samego siebie. No. Ten akcent nie pozwala mi wyjawić tego, co czuję w środku mnie, to takie przygnębiające. No. Głupcze, to zwykły akcent czarnych graczy Lineage dwa, innymi słowy afroelfów. Doprawdy, a Szczepan jest biały i też ma ten akcent. Kurczę, faktycznie, wygląda na to, że ktoś nas robi w bambuko. Ktoś robi sobie jakąś marną parodię naszym kosztem. I naszego rapu. Nie damy się. Pora dowieść, że my również mamy swoje prawa. Niech wszyscy wiedzą, że ktoś nas zniewala i ogranicza do grania w parodiach. Jednym słowem wystawia na pośmiewisko. Z tego akurat nie powinniście się cieszyć. Zaraz, czy wy mnie w ogóle słuchacie? Aha.
Hej, zapewne szukasz Legistria. Skąd wiesz? Ja wiem wszystko. Aha, to wszystko wyjaśnia, czego ode mnie chcesz. Nie możesz się mierzyć z Legistriem. Pewnie, że mogę, moje kamehame powala wszystkich. To nie było kamehame, ty cholerny folk stoiczu. Podłożyłeś tylko dźwięk i obraz z Dragon Balla w programie Sony Vegas Studio. Kurde, rozgryzłeś mnie. Aby go pokonać, musisz się nauczyć tego ataku naprawdę, dlatego też zostanę twoim mentorem. Nie potrzebuję mentora. Ale ja nim zostanę. Rozśmieszasz mnie, taki z ciebie mentor jak z koziej dupy trąba, czego niby będziesz mnie uczył gotować. Ha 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 he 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 hi hi ho ho ho. Ha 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 hi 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 ho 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 ha ha hu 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 e hu e he ha ha hi hi. Bardzo śmieszne. Okej, teraz mnie przekonałeś. Wiem, gdzie jest Lelistry, pójdziemy tam, ale po drodze poćwiczymy. Nauczysz mnie tego fajowego ataku? Mamy mało czasu, więc zrobimy coś w stylu przyspieszonego kursu przyspieszonego rodzenia. Czym do cholery jest przyspieszony kurs przyspieszonego rodzenia? Pojęcia nie mam, ale coś takiego zrobimy. Nauczysz się kontrolować swoją moc. Okej, to mi pasuje. Ruszajmy, mamy niewiele czasu. Po drodze wstąpimy do wioski czarnych raperów, zrobić tam małą rozpierduchę. A daleko jeszcze do tej wioski? Tak. Teraz też? Tak. A teraz? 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 Tak.
The music's on, it feels good tonight. Let's sing, let's swing, let's hit all the short waves right. Yeah. Silence is killing me. You gotta scream for me. Sing along, sing along, sing along. Let's dance away. Yeah, yeah, yeah. Shake, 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 shake those hips. Don't ever turn it down. 'Cause my radio's the only thing around. Shake, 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 shake those hips. Don't ever turn it down. When it's way too loud, my radio's the sound. It's got